Dziś zakończyliśmy już e, finalnie, ponieważ odbył się e, wernisaż e, prac. Przyszli, przyszli wszyscy uczestnicy, przybyli zaproszeni goście, rodziny. Mogliśmy podziwiać efekty. Efekty, jak widać, są fantastyczne. Prace, prace naprawdę są na wysokim poziomie. Uczestnicy byli bardzo zaangażowani, sumiennie przychodzili na podczas wszystkich dni, poznawali wszystkie techniki, rysowaliśmy ołówkiem, rysowaliśmy kredkami pastelowymi, potem przeszliśmy do farb olejnych. Także wszyscy bardzo, bardzo byli zaangażowani w poznanie tych technik, słuchali, słuchali uwag i naprawdę bardzo się starali. Jestem ze wszystkich uczestników bardzo dumna.